Pokaż jakieś nagranie. Dobra, słuchajcie, najpierw musicie sobie ściągnąć dolot. Czyli możecie ściągnąć tutaj przewód od przepływomierza. Tutaj wszystkie opaski ściągacie i ściągacie sobie do momentu, aż po prostu nie macie dolotu. On sobie gdzieś leży, jest przepustnica. Ja Wam pokażę najłatwiejszy sposób dla mnie, jaki był, żeby ściągnąć cały kolektor. Tak więc tutaj jest przewód od gazu. Widzicie tą linkę?
Nie widzą, bo nic nie widać. No, może teraz będzie widać.
Teraz widać? Tutaj jest linka od gazu i ta linka jest tutaj zahaczona w tym miejscu. Ściągacie to z przepustnicy, tą linkę. I wtedy tutaj wyciągacie sobie to. O, wyciągacie tą linkę i to dajecie sobie gdzieś na bok, żeby nie przeszkadzało. Potem tutaj jest przewód od sterowania nawiewami, tak mi się wydaje przynajmniej, to też go ściągacie i kładziecie obok. Uwolnioną przepustnicę to odkręcacie tą nakrętkę, tu jest druga nakrętka, tu jest śruba, śruba. Macie odkręconą przepustnicę. Ściągacie przewód od czujnika położenia przepustnicy, który powinien być zamontowany w tym miejscu. Ściągacie przewód. I teraz następnym krokiem będzie ściągnięcie, widać tutaj, tego wężyka, co jest z zewnątrz. O, on jest z cieczą, jeszcze mi troszeczkę cieczy poleciało. Jak ściągniecie ten wężyk, to tutaj powinien być taki gruby wężyk na opaskę, który idzie z tyłu. Ściągacie ten gruby wężyk i możecie wysunąć przepustnicę powoli. No, hamanie mały. O, ściągacie przepustnicę i tutaj z tyłu jest jeszcze jeden przewód też na opaskę. To też jest od cieczy chłodzącej. Wyciągacie. Kolejnym krokiem jest odpięcie tego przewodu od silniczka krokowego. Przepustnica uwolniona. Możecie ją wyczyścić tutaj, wyczyścić silniczek krokowy, żeby była czysta. Możecie sprawdzić, czy się domyka. U mnie się domyka. Odkładacie przepustnicę na bok. Tutaj tych przewodów od odmy, to jest jeden i tutaj u góry jest drugi. Bierzecie ten na bok, on nawet wyszedł z tej pokrywy tu.
I ten drugi też sobie odkładacie gdzieś na bok. Dobra. Kolejnym krokiem, ja to podepnę, bo już mam wszystko porozpinane, tak? Sobie ściągacie z listwy wtryskowej te dwa przewody i tutaj jest przewód do solenoidu, którego tutaj nie ma, ale solenoid mniej więcej wygląda tak. Podobny jest do tego. Ściągacie to i dajecie sobie przewody na bok. Nagrywasz?
Tak.
Odkręcacie teraz tą śrubę i dajecie na bok. W tym miejscu poleci Wam benzyna. Odkręcacie, to jest taka śruba, przez którą benzyna przelatuje, poleci benzyna. Kolejnym krokiem jest ten zaworek, to się nazywa regulator ciśnienia paliwa. Go odkręcacie, dwie śrubki są, odkręcacie i mocno ciągnięcie i jest też już wyciągnięty.
No.
Ściągamy sobie fajki, bo trzeba to zrobić. Dajemy sobie wszystko na bok. I teraz tak, odkręcamy sobie tą blaszkę. Tam są dwie śrubki z tyłu. Jak ją odkręcimy, to odpinamy przewód jeden, drugi i trzeci. I wiadomo, że ściągamy wszystkie podciśnienia. Delikatnie, żeby nie urwać tych. Ja już mam ściągnięte. Wszystkie te wężyki sobie ściągacie i dajecie gdzieś obok. Macie to uwolnione. Kolejną rzeczą, tutaj z tyłu bloku silniku jest coś takiego. I też są dwa solenoidy. I jak widzicie, są dwie śruby. Te dwie śruby trzeba odkręcić i to wyjąć też. Będzie o wiele łatwiej ściągnąć kolektor. Zanim to zrobicie, pewnie nie będziemy teraz słychać, to warto jeszcze to odkręcić. To jest przykręcone w tym miejscu i dwie śruby są z tyłu. Jak to odkręcicie, to warto jest odpiąć tutaj ten przewód, ten też można odpiąć i wyciągacie sobie cały ten system tędy. Macie wyciągnięty. To wszystko, jeżeli ściągniecie, to nie będzie takiego szarpania się z śrubami, które trzymają ten element. Jeżeli macie to już pościągane, tutaj pokazywałem, ściągacie to od serwa, to jest tako, ściągacie to, przewody ściągnięte, tam też na dole są dwa przewody od tych króćców i wszystkie podciśnienia i wtedy tak, tutaj widać.
Nakrętka tutaj chyba była, albo śruba. Śruba, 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 śruba. Odkręcacie wszystkie śruby. Jak wszystkie śruby odkręcicie, jedyne co zostaje, to poruszać kolektorem do góry i patrzcie, kolektor jest zdjęty. Te miejsca zabezpieczcie sobie czymś, żeby nic tam wam nie wpadło, jak będziecie dubać, bo tam już są zawory. Tutaj sobie możecie wyczyścić. To sobie możecie wyczyścić. Jak widać, złomek miał wcześniej wymienione uszczelki i tutaj silikonu narąbane, ale nic tutaj nie cieknie. Jak widzicie, jest suchutki silnik. Więc trzeba się złomkiem zająć. Jeszcze ściągając to, od razu powiem, troszeczkę chaotycznie to mówię, ale jest zimno i się spieszę. To jest gdzieś tutaj. To jest gdzieś w ten sposób ten przewód. To ściągając to, tu jeszcze jest takie kolanko gumowe od tego do tego. Więc tutaj ściągacie, tu odkręcacie śrubkę, tu ściągacie tą odmę, ściągacie wszystkie wężyki podciśnień, tego nie trzeba, bo jest pod kolektorem, i ściągacie odmę, która wchodzi do tego. Tu akurat w złomku nie ma, ale ona powinna tutaj wchodzić. O, powiedzmy tak, nie? Ściągacie to, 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 wszystko to ściągacie, linkę gazu i wszystko jest ściągnięte i ten. A jeszcze z ciekawostek, od razu jak tu jesteśmy, strzałeczka przybliżysz. To, nie wiem czy to widać, może bardziej z góry. Ten element tutaj to jest zawór EGR. Tutaj też wchodzi jedno podciśnienie. To jest zawór EGR. Są dwie śruby, można odkręcić, dać tam blaszkę, silikon i zaślepić ten zawór. Jak już to ściągniecie, to warto to zrobić. Ała. Chyba to wszystko, co? Dzięki za oglądanie i sorry, że poziomy dźwięku się różniły, ale raz nagrywałem telefonem, raz z tym. No, telefonem było lepiej po prostu widać, potem to zauważyłem. Do zobaczenia. Następny odcinek to może zakładanie kolektora. <laughs> Na razie, cześć.